Wracamy do rodzimych klimatów. Co prawda artystka, która była pierwowzorem wykonania tej piosenki, urodziła się na Krymie. Ale to było 125 lat temu, jak policzyłam. I była to Zula Pogorzelska. Tą piosenkę zaśpiewała później Kalina Jędrusik, Barbara Rylska, Lina Janowska i mnóstwo innych wykonawców bardziej i mniej współczesnych. Natomiast dzisiaj zaśpiewa ją wyjątkowa, brawurowa artystka, nasza własna, mało że polska, to pęcicka. Czy wy pamiętacie, moi drodzy, Violettę Villas? No więc dzisiaj nie będzie to Violetta Villas, będzie to Zula Pogorzelska z towarzyszeniem zespołu Kaja i Patryk. Kaja jest nawet własną córką artystki, utalentowaną skrzypaczką.
Brawo!
Patryk na akordeonie, a za chwilę przed wami wystąpi w piosence dedykowanej paniom, które na przykład chciałyby sobie to później wieczorem zaśpiewać same. Ja się boję sama spać. I słuchajcie, przed nami Elżbieta.
Ela!
Cicho, pod wiatą.
Nie, pod wiatą proszę cicho. Elvis polewaj, ale wiesz, cicho. Chwilka, chwileczkę.
Malutka próbka.
Umie grać, umie grać.
Mogą Państwo posłuchać akordeonu. Jest ok, tak? Z tym akordeonem?
Daj mi skrzypce jeszcze.
Trochę za głośno. A to za cicho. Za cicho jest.
Ja myślę, że lewa ręka przede wszystkim za głośno.
Kaja jest za cicho.
Troszkę tej lewej ręki jakbyśmy ściągnęli, co?
To chyba na odwrót. No, za dużo lewej ręki.
Pamiętaj, że to w odsłuchu słyszysz inaczej niż ja tutaj.
To w odsłuchu o wiele mniej.
Czyli z przodu jest ok, tak?
Poprosimy w odsłuchu o wiele mniej akordeonu, bo dudni jak wściekły. A ja już go słyszałam kiedyś.
Troszkę się nagraliśmy przecież. Już mamy siebie dość.
No to
Dobra, i troszkę wokalu, tylko jakbyś coś powiedziała.
Witajcie.
Brawo!
Brawo!
Mamy to? Możemy? Tak.
Mówią na mnie słodka, kokietka i pieszczotka. Mam w życiu wielkie wzięcie, każdy do mnie lgnie. Lecz mam jedną wadę, bo kiedy spać się kładę, okropny jakiś strach ogarnia mnie. Bo ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego. Ja się boję sama spać, no cóż w tym złego. Choć mam pokoik i łóżeczko własne, w nim poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez calutką noc. Się boję sama spać, bo strasznie ciemno. Ja się boję sama spać, kto zaśnie ze mną? A może pan aniołem stróżem będzie w nocy u mych drzwi? Ja się boję sama spać, no pomóż mi. Brom co wieczór biorę i cztery wódki spore. Przed spaniem piję, może sen nadejdzie już. Czytam Kraszewskiego i parę mów Grabskiego. Próbuję spać, nie mogę ani rusz. Bo ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego, ja się boję sama spać. No cóż w tym złego, choć mam pokoik i łóżeczko własne, w nim poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez calutką noc. Ja się boję sama spać, bo strasznie ciemno. Ja się boję sama spać, kto zaśnie ze mną? A może pan aniołem stróżem będzie w nocy u mych drzwi? Ja się boję sama spać, no pomóż mi.
Jeśli pan nie chrapie, mam miejsce na kanapie. Chcę małą próbę z panem zrobić kilkakroć. Czy pan przez sen gada? No niech pan odpowiada. Jeżeli śpisz spokojnie, do mnie chodź. Drogie panie, piękne panie zgromadzone tutaj na tym festiwalu. Jeśli któraś z was boi się dzisiaj w nocy sama spać, to śpiewamy razem, bo ja się boję sama spać. Nie wiem dlaczego, ja się boję sama spać. No cóż w tym złego, choć mam pokoik i łóżeczko własne, w nim poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez calutką noc. Ja się boję sama spać, to zaśnie ze mną. Ja się boję sama spać, no zaśnie ze mną. A może pan aniołem stróżem będzie w nocy u mych drzwi? Ja się boję sama spać, no pomóż mi!